Idziemy, słuchajcie, do Auchan. Tylko że w Hiszpanii Auchan to jest Alcampo. Także idziemy. Taka cała galeria handlowa. Super, mnóstwo sklepów. Teraz zjeżdżamy właśnie schodami na dół do sklepu.
Jako dokument, no.
Po drugiej stronie jest jeszcze więcej sklepów.
Ma być dokument, tam ma być tak, ma być rządowy dokument.
Także tutaj mamy Orange, tak samo jak w Polsce. Jak ktoś chce wziąć sobie abonament czy telefon.
A po angielsku to
Jest mnóstwo sklepów, biżuteria, buty, C&A. Bardzo dużo właśnie z ubraniami sklepów. No i niczym się tak naprawdę nie różni od polskiego Auchan. Także wchodzimy. Oczywiście dział z papierosami. Od razu na całe wagony tak naprawdę, no bo papierosy w Hiszpanii są bardzo, bardzo tanie. Za cały wagon, słuchajcie, zależy których. Tutaj mamy Winstony za 36,90, czerwone, niebieskie za 28,50, kamele za 31, cały wagon, Elemy.
Zobacz, ma jakie ceny. 3 dychy, 25.
Już słuchajcie, tutaj pierwsza tak naprawdę okazja, jeżeli ktoś pije na przykład Red Bulle, no to wszystkie Red Bulle po 99 centów. To jest naprawdę bardzo tanie, z tego względu, że w Irlandii jedna puszka Red Bulla kosztowała 3,50. Monstery euro, euro 34, 55, zależy jaki smak.
Monstery ma Monster większy, nie?
Tak samo bardzo się opłaca, bo w Irlandii dosłownie były te ceny naprawdę bardzo wygórowane.
Tak samo 3,50, 4 euro w Irlandii, tutaj euro 33.
Tutaj mamy, słuchajcie, Coca-Colę
No.
za 2 litry euro 99, Pepsi euro 18.
To i tak jest taniej niż
I przede wszystkim różne smaki. Limonka, gdzie w Irlandii oczywiście, gdzie w Irlandii na pewno nie było takiego wyboru, ale co jest niespotykane chyba w normalnych sklepach, to to, że właśnie są, słuchajcie, Coca-Colę w szkle.
bierzemy na pewno.
A pewnie wszyscy wiecie, że Coca-Cola w szkle są najlepsze. Lecimy dalej, zobaczymy, co tutaj jeszcze mają, w jakich cenach. Bo tak naprawdę jesteśmy pierwszy raz w Auchan właśnie tutaj, także będę na bieżąco Wam nagrywać. My już stoimy w kolejce do kasy. Zakupy skończone, ale słuchajcie, kolejki w kasach to tak naprawdę jak kiedyś w Polsce. Tutaj jest oczywiście kasa samoobsługowa. Pozdrawiam.